Piątek, 9 maja 2025. Spacer za grzybami po lesie. Koszyk jest albo na grzyby, albo na śmieci. A tutaj pięknie kwitnące poziomeczki na wejściu do lasu. Idę sprawdzić miejscóweczkę, na której zawsze zbieram na początku sezonu. Choć wydaje mi się, że będzie pusta, gdyż jest tu bardzo sucho. Idąc po liściach widzę, jak jest sucho w lesie. Trzeba poczekać na jutrzejszy deszcz, bo jutro jest zapowiadany całodzienny deszcz u nas. Więc wtedy dopiero wybiorę się na grzyby w przyszłym tygodniu. Ale nie mogłem wysiedzieć w lesie, dlatego wybrałem się. Zobaczę kilka takich miejscóweczek. Najwyżej będzie to tylko spacerek. No powiem wam, w tym lesie jest bardziej sucho niż w tym, w którym byłem ostatnio. Przedwczoraj. Tu jest susza. A tu zawsze były pierwsze ceglaczki. Tu w pobliżu tej ścieżki. A teraz naprawdę jest sucho. Nie spodziewałem się, że tu będzie aż tak sucho. Słyszeliście, jak te gałęzie strzelają pod nogami. No susza straszna. Od razu mówię, nie spodziewam się tu niczego. Tu jakiś kawałek plastiku czy czegoś. Już go zabieram. O, to nie taki mały. To już go zabieram. Rzucę go tu w pobliżu samochodu i zabiorę. Wychodząc z lasu. Jednego śmiecia już mamy. Nie wiem od czego to, chyba od samochodu. Dobra, na razie go rzucę tu. Samochód jest tam przy drodze. A ja chwilkę mimo wszystko pospaceruję. Daleko nie będę się zapuszczał w związku z tą suszą. Ale kawałek zrobię. No nie, naprawdę tu jest strasznie sucho, nawet jak patrzę po tym mchu.
Ten mech tu zawsze jest jasno-zieloniuteńki, a teraz jest taki ciemny. I jak chodzę, to słyszę trzaskające gałązki i liście. Tu jest taki zawsze grzybowy mech. On zawsze jest bardzo zieloniuteńki, bo jest lekko w cieniu. Jejku, jaki tu jest susza. Nie, tu się grzybów nie spodziewam. Naprawdę. Widząc to, zobaczcie. Tu jest susza, a tu przecież te prawdziwki zawsze rosły. Nie do uwierzenia, jak tu jest sucho. Tu nic nie może rosnąć. Deszczu, jeszcze raz deszczu. Jest puszeczka. To już ją zabieram. No strasznie, powiem wam, to wygląda. W związku z tą suszą zmieniłem troszeczkę pomysł na dzisiejszy szlak. Pójdę tu kawałek wzdłuż drogi, odbiję w lewo i się wrócę, bo naprawdę nie ma po co tu chodzić. Boróweczki. Oprócz boróweczek, które są zielone i to naprawdę zielone, wszędzie dookoła jest susza.
Nie, naprawdę. Mimo najszczerszych chęci nie ma co tutaj chodzić. Jak nie będzie deszczu, to o grzybach w tym miejscu mogę zapomnieć. Ten szlak zawsze był taki zieloniutki. A tym razem zobaczcie sami. Także dzisiaj będzie króciutki spacerek. Pojadę może jeszcze gdzieś indziej, a może pojadę na poszukiwania z wykrywaczem. Zobaczę, bo tu nie ma co chodzić. O, widzę butelkę, to chociaż zabiorę butelkę. O, jedna, druga. Tu jest jedna, tu jest druga. A zobaczcie, jaki piękny mech urósł w butelce. No tu zwierzęta jak ładnie pniaczki <laughs> tutaj obrobiły mech dookoła. I w środku w pniaku kilka choinek i borówki. Rzadki widok. I taki właśnie sobie zrobię zdjęcie na miniaturkę. Miniaturka zrobiona. Jak robiłem miniaturkę, to dojrzałem kolejną butelkę, tym razem plastikową. Już się po nią udaję. Zabieramy ją. Kolejny śmieć do koszyka. Chociaż tyle, że parę tych śmieciorów wyniosę.
Ale powiem wam, nie wiem co za przyczyna. Czy w tej części nie padał deszcz? Bo te miejsca są oddalone od siebie jakieś 30 km. No może w prostej linii 20. I tu naprawdę jest dużo bardziej sucho o kapselek niż tam. Kolejna plastikowa butelka. Tu pod krzakami. Już się do niej schylam. O. Kolejny śmieć zebrany. Tam kolejna butelka. Tam też coś jest. Czyli jednak coś pozbieram. Nie to, co bym chciał, ale zawsze coś. Może za to las się w sezonie odpłaci. Dobra. Tędy powinno być dobrze. Jakieś pudełko po tiktakach albo czymś takim. Te. Folia po piwach. Już przyszli, to mogli zabrać ze sobą. Ale nie. Trzeba las zaśmiecać. No nic. Jak widzieliście, krótki spacerek. Tylko śmieciory, ale posprzątane. Koszyczek szybko zebrany. Tyle dobrego dla lasu zrobionego. Zabieram się stąd. Nie ma co tutaj. Chociaż patrzcie, tutaj w kolejnach niby wilgotno. Nie ma co chodzić, także tym widokiem żegnam się z wami. Pozdrawiam was serdecznie, trzymajcie się i do następnego razu.